Więc nic już więcej nie pamiętasz?
Nie, nie pamiętam.
Aha, to może wyruszymy w podróż, jak mój ojciec kazał.
No, ty, kości.
Kości? Ciekawe czyje.
Nie wiem. Masz coś do jedzenia?
Chodź, weź jabłka ze skrzyni i idziemy w podróż. Zebrałem je, jak spałeś.
Au. Dużo. Dość dużo.
Chodź.
Stój, stój, czekaj na mnie.
O, szybko chodź. Chodź, mój przyjacielu.
No, będę się bronił kośćmi.
Aha. Ja mam miecz, ale ci go nie dam.
Gdzie ty pola? Pola?
Chcesz wędkę?
Nie, dzięki.
Chodź tutaj.
Ja jestem wolny.
Tutaj, tutaj, przyjacielu. Masz wędkę.
Hop! Ja jestem na parku.
Szybciej!
Whee!
Szybciej, bo jak ktoś zawładnie kryształami, to będzie po naszym świecie.
Au.
Szybko. Musimy je zdobyć przed tymi złymi ludźmi. Ale kto nim jest?
Stój, czekaj na mnie.
Chodź tu.
Ja nie mam miecza, ty. Oszuście.
Jaki oszuście? Nie jestem oszustem.
Coś na plecach. Masz na plecach drugi, daj mi go.
<laughs> Nie dam ci, mój jest. Skacz.
Ale ty jesteś chamski. Whee!
O, chodź. Szybko.
Już się robi noc, no prawie, no.
Noc. Noc. Szybko w podróż! W podróż!
Co to było?
Podróże, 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 podróże. A już muzyki nie puściłaś dalej. Dobra, idziemy.
Co to było?
Nie wiem, jakoś w głowie mi muzyka zagrała.
Ej, to gdzie ty jesteś, no?
Gdzie ty jesteś?
No, gdzie ty jesteś, no?
Ty klopsie, ty. No, liana się spinaj, szybko, szybko. Co tak wolno?
Chodź pan.
Noc się robi, szybko.
Dobra, idę.
Będziemy musieli w dircie spać, szybko.
Aha!
Widzę jakieś nowe bagno.
Ma, no, lat.
Jakieś nowe dziwne miejsce z dziwnymi drzewami. Szybko, szybko. Jej. Ej, tam jest skrzynka, szybko, szybko.
Przygoda. Przygoda, przygoda, oj!
Kryształ energii, jej. Ale to nie może być takie proste. O, o, szybko!
Pomocy, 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 pomocy!
O, o.
A, wzięły się na mnie, no, dlatego, że ja to pewnie zrobiłem, no.
U. <laughs> U. Patrz co to! Jajko!
Au!
<laughs>
Ten chamie! A, już dość.
No, ale mamy kamień!
To dobrze, to dobrze. Aha, aha, aha.
Ale no szybko, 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 musimy iść spać! Szybko, szybko, pod ziemię!
Nie!
Szybko, o!
Idziemy.
Szybko! Zakopmy się!
Dobra. Dobra, jestem.
Szybko, szybko! O!
Cześć.
O! O!
Ach.
Cześć!
Ale tu miło.
A, to dobranoc! Jeszcze jabłko na kolację.
Dobranoc.
To dobranoc! Do jutra!
Dobranoc.